Ło. Czy mieliście tak, że ktoś wbił wam do pokoju, a okazało się, że tym kimś jesteś ty? A potem gapiliście się na siebie przez pół godziny. No ja tak nie miałem. Ale... I witam was w dzisiejszym odcinku, gdzie zagramy sobie w trzy szybkie gry. Tą serię możecie znaleźć u wielu youtuberów, którzy też to nagrywają, tak więc nie jest tak, że biorę to od jednego youtubera, który to wymyślił i plagiatuję od niego serię. Po prostu dużo osób to nagrywa i też chciałbym coś takiego nagrać. Jeśli chcecie więcej odcinków z trzech szybkich gier, to zostawiajcie lajki, subskrypcje, piszcie komentarze. Zapraszam do oglądania. Pierwszą grą jest Go to Bed. Situation 1. Go to bed. Tak, wiemy, mamy iść do łóżka. Ale może... No tak, okno mamy zamknąć. Co mamy tu jeszcze zrobić? Weź noże. Zamknij drzwi. No i włącz zabezpieczenie. Jeśli coś tu jeszcze jest... No nie ma chyba. Chyba nie. Zamykamy. Idziemy spać. Dobra. Czy zamknąłeś drzwi? Tak, zamknąłem drzwi. To jakaś półka. Aby to nie była skarbówka. Czy zamknąłeś okno? Tak. Teraz coś stuka w okno. Czy włączyłeś system zabezpieczenia do... Tak, włączyłem. Jest. To się nam włamali. Czy schowałeś noże? Tak, schowałem noże. No to policja wzięła tego gałetka. Dobra robota. Dobra, następna sytuacja. Sytuacja druga. Obiekt B. Dobra. Idź do domu. Trochę bardziej rozwalone tu mamy. Dobra. Czyli to samo. Zamknij okno. Włącz system.
Ty co za piwnica? Nie mogę tu wejść. Dziwne. Dobra. Weź noże. Okno i jeszcze drzwi. No i to powinniśmy być bezpieczni. Dobra. Tak więc... Pytanie. Czy zamknąłeś drzwi? Nie. Czy twój dom jest zabezpieczony? Tak, tak. Jest zabezpieczony. Czy jesteś pewien? Tak, jestem pewien. Dobrze. Dobra, tyle. Zobaczmy, co będzie dalej w sytuacji trzeciej. Gdzie jestem? Jak się tu znalazłem? Dobra. Idźmy. I need to leave now. Zamknięte. Dobra. O, klucz. Gdzie to ten gostek się wziął? Polac gdzieś. Dobra, dobra. Broń przed siebie. Tutaj idziemy tym korytarzem. O, to jest to. Muszę wejść na zewnątrz. Okno. Nie, zamknięte, oczywiście. Musimy najpierw alarm. Alarm jest włączony. Musimy czymś przeciąć. Ale noże są wzięte. Potrzebuję kodu. Może powinienem pójść na dół. O! No, na to nas wziął. Dobra, a co jeśli bym nie zamknął drzwi albo nie włączył niczego? Sprawdźmy jeszcze raz. Dobra, jesteśmy z powrotem w sytuacji B. Dobra, idź do łóżka. Może po prostu pójdźmy do łóżka. I zobaczmy, co się stanie.
Tak, dom jest bezpieczny. No w zasadzie nie. Tak, jestem pewien. Dobra, sytuacja C. Zobaczmy, co tu się stanie. Czyli robimy to, co przed chwilą. I zobaczymy, czy uda nam się wyjść w zasadzie, no nie wiem. Może twórcy wymyślili co innego. No i wyszliśmy. Tyle. Tyle w tej grze. Tak więc lećmy do następnej. Następną grą jest dobrze znana i lubiana gra Five Nights at Shrek's Hotel 2. Pewnie każdy już słyszał o tej grze. Była część pierwsza, ale my sobie zagramy w drugą. I każdą grę możecie znaleźć o właśnie tu. Link będzie w komentarzu. Jeszcze raz przypominam, żeby zostawić lajki i subskrypcję. Uwaga, ta gra może posiadać świecące światła, migające. Jeśli lubicie tego typu materiały, piszcie w komentarzach, co chcecie, żebym nagrał. Wpadajcie na mojego Discorda i piszcie propozycje, co mam nagrać. Siemano.
Oh, hello there. Welcome to Shrek Hotel.
O, cześć.
How can I help you?
Czy mogę pomóc w... O, cześć, jesteś... Dobra, nieważne, jesteś w hotelu Shreka.
Hi, can I get a room for 5 nights, please?
Czy mogę pomóc? Czy mogę znaleźć pokój na 5 dni? Proszę.
Sure, we have an empty room on the second floor.
Tak, mamy pusty pokój na drugim piętrze. Co to jest? Łosioł, nasz kochany. O, pan ciasteczko.
Hey, are you okay?
Cześć, czy wszystko dobrze?
Hi, I work here.
Tak, pracuję.
Just cleaning up a messed up room.
Czyszczę pokój. Dobra, otworzymy ci drzwi. Nie może. A nie, to ty sobie. Dobra, no to pracuj, siemano.
I need to take a dump before sleep.
Muszę walnąć kloca przed spaniem.
Dobra, dobra. Wcale to nie jest tak, że tu jest toaleta. Ale nie możemy wejść.
Excuse me, where is the toilet?
Przepraszam. Gdzie jest toaleta?
The toilet is over there.
Toalet jest tu.
Don't you dare pissing on the walls.
Nie nasikałem na ścianę. No wcale nie zauważyłem, że tu jest toaleta. Z otwartymi drzwiami, żeby było bardziej bezpiecznie. Fajnie by było, jakbym wpadł w to. Fajny obraz. Dobra. Dzień drugi.
Last night you took a big dump in my toilet.
Poprzedniej nocy znalazłem dużego kloca w mojej toalecie.
Took me a long time to clean it.
Musisz spędzić długi czas, żeby to posprzątać.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Więc teraz pomożesz posprzątać toaletę. Weźmiemy ci to. No, popłakał się, bo mu wzięliśmy. No, nabrudziliśmy, to teraz musimy posprzątać. Czy jeszcze? Nie, tyle. A ty nie wie.
Who was that?
Kto to był?
I don't feel sleepy.
Nie czuję się śpiący.
Maybe I should take a look at the paintings.
Może popatrzę na obraz. Ładny obraz, bardzo ładny.
Oh no, what have I done?
No nieźle. Co ja zrobiłem?
I should do something.
Powinien coś zrobić. Schowaj obraz do swojego pokoju.
Oh, that was close.
No tak, było blisko.
Who could it be?
Kto to może być?
Hi, how could I help?
Cześć, jak mogę ci pomóc?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
Słyszałem coś głośnego na górze.
I didn't hear anything.
Nic nie słyszałem.
Are you sure?
Czy jesteś pewien?
Yes, everything is fine.
Tak, wszystko jest dobrze.
All right. Good night then.
Dobrze. Dobrej nocy, tak to. Idźmy spać, idźmy spać. Nie zwracajmy uwagi na to, co się zdarzyło. A ten so confident! Ty, nie można tak.
Się poskarżył. Dobra. Nie, można zdrowo banana tak zjeść.
Hey, how are you doing?
Cześć, jak się masz?
Hi, I'm Cole.
Cześć, jestem Carl.
Nice to meet you, Carl.
Dobrze cię widzieć, Carl. Dobra. Ciekawe, czy on patrzy też na nas do góry, jak jesteśmy na górze. Dobra. Noc czwarta. Dobra. Zobaczmy. Nie ma Shreka.
Did you do this to my great, great grandpa picture?
Aha. Czy ty to zrobiłeś mojemu prapra dziadkowi?
I have had enough of your trouble.
Mam dość twoich wybryków.
Now you must pay this off by working a night shift for me.
Musisz za to zapłacić pracą. Tej nocy będziesz pracował dla mnie.
Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Idź na dół po pudła. I połóż je w pokoju jakimś warehouse. Ale ja chcę już wyjść, ja chcę iść. Tu będzie warehouse? Tak, tutaj. Dobra. Musimy dla niego pracować, no niestety. O, Karl, może nam pomoże.
Hey, how are you doing?
Cześć, jak się masz?
Hello, I'm fine.
Cześć, jest dobrze.
Do you need any help?
Czy potrzebujesz pomocy?
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
Tak. Potrzebowałbym przenieść pudła na górę. Dobra. Leci pomocnik. Ale pomocny jest, a tu osioł, może by też nam pomógł. Ty.
Good boy.
Dobry chłopiec.
Now you can go sleep.
Teraz możesz iść spać. Teraz bym fajnie było zaśpiewać tą piosenkę. Ale ze względu na prawa autorskie chyba jej nie puszczę. Może wiecie, o którą chodzi. Przypnę serduszko temu typkowi, co powie, jaka piosenka mi przyszła do głowy. Dobra, noc piąta. Nie, północ zerowa.
O nie, Karl, Karl. Jak mogli ci to zrobić? <laughs> Nie. O, nie. To był koszmar, czy... Nie, to nie był koszmar. Porwał nas. Dobra, dobra. Co? Dobra, skład trochę taki.
Ah, I feel strong.
Ale ja chcę się jeszcze czuć mocniejszy.
It says on the back to not drink more. I might overdose.
Weźmy jednego na później. Dobra. Nie, Karl. Czyli jednak żyjesz.
I feel weak again.
Czuję się słabo znowu.
Here, take this energy drink and drink it.
Bier tego Energola i pij to. Okej. O nie. Goni nas. O, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Może nas nie dogoni. Mogłem chyba wypić tego Energola. Już po nas. Dobra, Shrek przyszedł po nas. Ale za nim jest Giga Chad. Karl. Uwaga, uwaga. Wielka bitka Shrek kontra Giga Chad. Zobaczymy, kto wygra. Uwaga, uwaga. Po prawej Shrek, po lewej Karl. Karl chwycił dynamit, rzucił go w Shreka i wybuchło. Dziękuję za granie. <laughs> Tak się skończył nasz Shrek.
Okay, thank you for playing.
Więc możemy iść do następnej gry.
I hope you enjoy the game.
Ostatnią grą na dzisiaj jest Tamaghost Jump. Nie jest to gra zaliczona do horrorów, ale żeby było miło, to wybrałem ją. W sensie była w zakładce horrorów, ale zobaczymy, o co w niej chodzi. No, skaczemy na strzałkach, zbieramy jakieś woreczki. Jeśli chcecie, możecie w nią pograć i pochwalić się wynikiem. Najlepszy wynik też dostanie serduszko.
I przypominam, może 10 lajków, następne 3 szybkie gry, 20 lajków, dodatkowa następna szybka gra. Nie macie czasu, żeby grać, chcecie pooglądać? Bardzo proszę, mogę zagrać. A wy sobie obejrzycie. Te woreczki to życia są jakieś dodatkowe? Czy mamy to zbierać tak po prostu? Przypomina mi to jedną grę fajną. Zapomniałem jej nazwy. Dobra, no tak to przyjemnie, przyjemnie jakimś duszkiem sobie skraczemy. W Robloxie była taka mechanika, że skakanie do ściany powyżej. Dobra, obudziło nas coś. 11:25, a ten tu gościu dopiero się budzi. O nie, o nie, o nie. No nie, dobrze. Coś mi teraz nie idzie. Dobra, dobra. Woreczek. Kolejny. Kolejny. Dobra, dobra, teraz będzie dobrze. Będzie dobrze, mamy ostatnie życie. Ale jest dobrze. Nie przegramy, nie przegramy. Nie przegramy, nie przegramy, nie, nie. Dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze. Ale nas wyrzuciło. Double jump. Ale jak mamy to przeskoczyć? Dobra, dobra. Źle, żyjemy, żyjemy. 70 sekund za chwilę. Ma zamiar to wyjść? Proszę, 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 proszę. Przycisnął nas. Ostatnie podejście, ostatnie. Nie będzie źle.
Ciekawe, czy ta gra ma koniec w ogóle. Jeśli chcecie, nie wiem, live z tej gry, żebym przeszedł całą, napiszcie w komentarzu. Zrobimy sobie najwyżej przedłużonego live'a. I będziemy po prostu przechodzić gry z komentarzy. Tryharduję. Biorę wszystko, co się pokaże. Może się przyda, może się przyda. Typowe powiedzenie Polaka, może się przyda. A się nigdy nie przydaje. Chyba że to jakieś środki na pobudzenie. Żartuję sobie. O. No. Dzwoni. 11:30. Co 5 minut wyłącza. Dobra, ale następny poziom. W sensie 11, zależy, czy to angielski czas, bo wtedy jest noc. Ale raczej wątpię, żeby ktoś się w nocy budził. O, nie fajnie. Głową to nie dobrze jest głową niszczyć. Ale przejdziemy, przejdziemy. Będzie dobrze. Ciekawe, czy to są losowo generowane skoki, czy to już jest przypisane, bo nie wierzę, żeby komuś się chciało robić losowe, nie losowe, układane skoki przy takiej długości. Oj, nie dobrze.
Dobra, mamy duży wynik. Powinien się gościu obudzić już. Czy to faktycznie muszę 5 minut? Jak to faktyczne 5 minut ma być? Realistyczne. Trochę lipa. Nie, nie ma 5 minut. Kolejny. 11:35. Dobra. To już się zaczyna robić horrorowate. Tylko że mam jedno życie. Było blisko. No. No to po mnie, no. On... Nie. Hej. Ale tryhard. Moja klawiatura za chwilę tego nie wytrzyma. Gościu za chwilę prześpi całe swoje życie. Ale nie wiem co ma piernik do wiatraka, co ma jakiś gościu śpiący do ducha. Dobra, dobra, jest dobrze. No, następna godzina. 11:40. No tak, ale co dalej? Dobra. O. To zaczyna się <laughs> robić trudne. A, bo są double jumpy. To jakby ja nie wiedziałem. To już nie jest takie trudne. A tu co było? Dobra. To już jest horror, to już jest horror.
No koniec. Przegrano. Dobra. Nie dowiedzieliśmy się, co było na końcu, ale jeśli chcecie dowiedzieć się końcówki tej gry, piszcie, czy chcecie z tego live'a, albo zagrajcie sami. Link pozostawiam w komentarzu i żegnam się, witamy, będziemy się witać dopiero w następnym odcinku. Do zobaczenia.